Słuchajcie, zobaczcie. Gurami mi się trą. Może zaraz ten samiec podpłynie. To zobaczycie. Ale on siedzi tu w rogu. Odgania. Ten samiec odgania pozostałe ryby. Będzie tutaj budował gniazdo. Z tej strony trochę to zasłania filtr i cała reszta badziewia, jakie tu mam w akwarium, ale tutaj ten samiec obrał sobie róg i samicę, która widać, że w brzuchu nosi ikrę. To jest jedna z nich, a tutaj jest druga. Ona co chwilę do niego podpływa i się z nim tak fajnie łączy. Wygina się, jak jest prosto, to ona się tak w taką dosłownie łódkę, takie C wygina. Może zaraz uda się to nagrać, bo bardzo fajnie i ciekawie to wygląda. Na razie samiec buduje to gniazdo. Jak uda mi się złapać, jak się trą, to wam pokażę. O, zobaczcie, zaczęło się. Samiec z samicą. O, teraz widać ładnie, jak się wyginają te ryby w pół. Samiec oczywiście będzie odganiał przeciwników. Trochę powalczy z tą samicą, ale o. Samica tu czeka na samca. On już przypłynął, odgonił tylko konkurentów. Zaraz zobaczymy. Takie złączone No tańczą, tańczą razem. Ona już teraz na niego tutaj cały czas czeka, ta samica. On ją trochę tam podskubuje. Pokazuje tą swoją siłę. Prezentuje się przed nią. Ale teraz już o, o. I to jest tak się trą. Dosłownie samiec tak się wygnie w pół, aż cały obejmie samicę. Zobaczcie z tej strony. O. Dosłownie całą ją objął. Tak dosłownie. Syn mi tutaj marudzi, ale chcę wam to pokazać. Mi się ręka nie trzęsie mi się trochę ręka, ale te ryby się tak trzęsą. Jest to tarło. O, widać jak samica puszcza ikrę. Widzicie? Zobaczcie. Ile tego poszło. Ile tej ikry poszło. Zobaczcie. Poleciała ikra. Poleciała ikra. Ale piękny moment. No. Słuchajcie, piękny moment. Samiec będzie to zbierał teraz, tą ikrę. On jej nie zje. On ją wyzbiera i wypuści w odpowiednim miejscu. Mój syn się cieszy. Razem ze mną. Ale no chyba warto było czekać na taki moment. Przesiedzieć trochę pod akwarium, zobaczyć, co się dzieje. Słuchajcie, piękna sprawa. Ja myślę, że to nie jest tylko jeden raz, bo zobaczcie, ta samica, ona w tej chwili do jakiegoś innego samca podleciała, ale co chcę wam powiedzieć? Ona jest jeszcze gruba, jeszcze chyba ma tej ikry w sobie sporo i druga samica też nosi w sobie ikrę, więc zobaczymy, co się uda temu samcowi upilnować, że tak powiem, czy będą z tego jakieś małe rybki, czy nie. No zobaczymy. Miejmy nadzieję, że coś z tego wyjdzie, będzie z tego coś fajnego, będą jakieś młode gurami. No jeżeli nie, to następnym razem taką dobraną parę przyniosę do jakiegoś akwarium tarliskowego, gdzie będą się mogły w spokoju wytrzeć i doczekać młodych. No to widać fajnie, jak samiec w tej chwili już pilnuje tego gniazda, pilnuje tej ikry, nie dopuszcza innych ryb, żeby to wyjadły. I tyle. To by było na tyle. Trzymajcie się.